Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Milenka. Dzisiaj nagramy tą grę, która nie wiem, jak się nazywa. <coughs> Mamy do wyboru Toma i Angelę. Ja wybiorę Angelę. Czemu Angela zbiła Toma, to ja nie wiem. I gram my sobie. A czemu ja tak krótko tym sobie ten... Mm, popłynęłam. No to jeszcze raz. Teraz bardziej się postaram. To daję więcej gwiazdek. A! Mm, nie no, znowu. To samo. Ale dobra, to teraz może Tomem. A bo Angelą już dużo zarobiłam gwiazdeczek. No, no, no tam. I... <laughs> Start. No to sobie płynę. Płynę, płynę, płynę. Sobie. Fajna muzyczka, nie? Fajna ta muza. Ale... A, jakoś y, chyba jej nie umie y, śpiewać. A, zdążyłam, jest w końcu. Ła! Boję, boję się. <laughs> Mm, ojej, zebrałam kufer gwiazdek. I łapię, łapię sobie gwiazdeczki. <laughs> Ale jak to się ten rozwala, no to ja nie wiem. To coś, te takie jakby piątki, czy tam co to ma być. <laughs> Te beczki też dają ten. A! O, można miażdżyć sobie tym. Fajnie, fajnie, cieszymy się. Ła! Łapię bananka. Bru. No co ja zrobiłam? Przecież było widać to światełko tak jakby dookoła. No ale Tomem za dużo zarobiłam, okej. No to teraz muszę Angelą, bo Tomem już za dużo zarobiłam. <laughs> O nie, nie chcę tego łapać, bo wtedy będzie szybciej i mogę nie zdążyć sobie na przykład skręcić. No to, no to, no to, no to... <laughs> Potem się tak jedzie. Au. No, nie zarobiłam tyle, ile miałam zarobić. No to klikam powtóreczkę. Nie chcę tego łapać, bo to jest głupie. Kaczuszki, kaczuszki. Czemu mi się te gwiazdki powiększają, powiększają tak? A czemu te arbuzy są do łapania i te banany i te tak jakby leżaki, czy tam jak to nazwać? No i no i no i te, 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 to się łapie też, te, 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 te takie jakby pionki według mnie. I, i teraz trzeba skręcić. O tak. A! Okej, okej, to, to miażdżę to, miażdżę. Sobie. E, co to za głupi statek? O, nie lubię tego, bo to mnie zawsze ch- chciałoby zmiażdżyć, tak jakby. Znaczy wywalić z tego, z tej motorówki. Co to ma być? E, no nie wiem, no nie wiem. Jakieś e, coś do pływania. Dobra, dobra. O, tutaj bardzo dużo zrobiłam, no to teraz Tomem. Dużo mówię, jestem gadułą, wiem. Chyba gadują, ale nie wiem, czy gadują. Gadułą, no to nie wiem, no wcale, wcale. Yy, ale fajnie jest gra, grać i gadać. Jakby ktoś udawał, że, że nagrywa, a wcale by nie nagrywał, to by było yy, dopiero udawu, udawu. <laughs> Au. A, no nie no. Dobra, dobra. Teraz może Angelą. Tak na zmianę może. Angela będzie miała dodatkowe pływanie. <laughs> Tak zrobimy. I my. Czemu ja tutaj tak trochę nawet do rymu robię? Nie wiem, no nie wiem. Nie wiem pewnie. Ale śmieszna rymowanka. A! No nie no, co ja zrobiłam? No teraz Tomem muszę. Nie, nie, zapomniałam. Angela ma dodatkowe pływanie. Zapomniałam, no.
Ale szybko mi się zapomniało, no wow. No to sobie robię ła! Takie coś tam. <laughs> Takie coś tam, takie coś tam. Coś tam. Uuu, ua, yeah. Tu, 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 tu. Fajna muzyka. Fajna muzyczka, fajna. Sobie leci. Leci muzyczka i sobie gram. Super jest <laughs> grać y, z muzyką. Y, <laughs> Jest, jest skręt. Okej, trudna trochę gierka, ale fajna gierka. O, o, o. I skręcam sobie w lewo i w prawo. <laughs> Tu, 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 tu. Fajna muzyczka, fajna, leci sobie muza. Ale dużo już zarobiłam. Nie? Oks, poks, poks. Teraz skręcik. Teraz sobie... U, a! Boję się trochę. Trochę. Nie trochę się mówi. Wiem, ale tak powiedziałam dla zabawy, okej. No to, no to płynę. Sobie, sobie płynę, bo mi się chce. Takiej gry jeszcze nie było. I nagrywu, nagrywu. Ła! Uff. Ła! Czemu ja to łapa? Łam. Ro, no nie zrobiłam tak, y, tak specjalnie, tylko właśnie niespecjalnie. Dobra, teraz wybieram Toma, niech będzie, no. Okej. Jak już tak mi macha. Za każdym razem, nawet jak on jest, to mi macha cały czas. Tom, jakby dopiero się ze mną witał. <laughs> Nawet jak już, no, długo tutaj w tej grze jestem. Ła! Ła! Och, no, no, no. Zbieram sobie gwiazdeczki <laughs> i arbuzy. Ła, boję, boję. Jest, udało się jakoś. No, no nie no, ja przecież tylko skręciłam. No nie wiedziałam. Wcale nie wiedziałam. Dobra, teraz Angelą muszę.
To sobie... Proszę, jest. Udaje się. A jak wolniej, no to za wolno się robi. Nie dążę ominąć takiej przeszkody. A, o tej przeszkody albo tych motorówek. Co y, przed, przedtem y, sobie ten... A, uff. Nie jest takie łatwe to, ale idzie mi dobrze. No to, no to, no to, no to... Foto? Sorry, powiedziałam y, do rymu, dobra, dobra. Y, no to się nie liczy, dobra, dobra. A! Boję trochę. Ua, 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 ua. Mm, powiem, że jestem w tą grę dobra. Okej. Beczki z piwem? To są może beczki z piwem? O! Czemu ja wylewam to piwo? <laughs> Czy tam co to ma być niby? Ach. No, oko i buzia, tak? Dobra, dobra, tak to jakoś y, mi się taki kształcik ułożył. Jedno oko, jedna buzia, dobra. <laughs> No to zbieram sobie gwiazdeczki. No nie. Uff, udało się. O, nie no. Nie, nie lubię. Nie lubię, nie lubię łapać tego czegoś, co jest takim, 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 te, to, to coś, co ominęłam prawie. No to yy, nie wiem co. <laughs> Łapię arbuzy. Uff. No to jestem w tą grę. O nie, no dobra. Nawet, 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 nawet. Yy, nawet. Nie chcę wam pokazywać głupich reklam, ale samo mi się to włącza, no. No włączę, ale mi się zachciało po prostu. Teraz? Dobra, no to jak się zbije, no to już kończymy odcinek. <clears throat> Wtedy. I fajnie, fajnie. Fajnie. O nie no! Co ja zrobiłam? Dobra. No to teraz skończymy ten odcinek. I pa, pa. Pa, pa.